Rozpoczynamy, moi drodzy. Witam wszystkich bardzo gorąco. Jesteśmy, to ja, to moje super, kurde, nowoczesne laboratorium. Ostatnio, moi drodzy, oczywiście nagrywamy wszystko na archiwum live, tak? Bo takie live'y to trzeba gdzieś archiwizować, żeby ludzie mogli oglądać. Yy, ostatnio robiliśmy, słuchajcie, zestaw, co to było? Zestaw laboratorium chemiczne, a teraz zestaw młody fizyk. Tak to się prezentuje. Gdzie ja to kupiłem? W Empiku chyba, tak, w Empiku. No i cóż, moi drodzy, będziemy za chwileczkę robić unboxing. Kilka słów tylko, dlaczego to robię. Zawsze chciałem takie zabawki mieć. E, i jeszcze mała dygresja odnośnie fizyki. Sam z fizyki jestem dosyć słaby. E, na, no nie tak słaby jak z chemii, bo z chemii to byłem noga. Mm, ale z fizyki jestem słaby i myślę, że większość moich znajomych, którzy chodzili ze mną do klasy, bo przez kilka lat mieliśmy zaledwie kilka, e, i to naprawdę, to nie jest żart, można by na palcach obu rąk policzyć, ile mieliśmy zajęć z fizyki ze względu na naszą kochaną panią, którą pozdrawiam, e, bo nasza pani była jedyną nauczycielką fizyki na szkołę i ona nie dość, że miała dużo problemów zdrowotnych, to jeszcze miała dużo wyjazdów, bo była jakąś tam ważną osobą i ona wyjeżdżała gdzieś do, na jakieś pokazy fizyczne i coś. I także generalnie uczyliśmy się sami na lekcjach, więc w sumie nie uczyliśmy się. <laughs> I brakowi-, brakuje mi fizyki trochę, bo, bo są fajne doświadczenia, natomiast no wiadomo, jak coś samemu masz zrobić, a nikt cię nie przypilnuje, to na pewno się nie nauczysz tego, nie? No. Dobra, moi drodzy, to lecimy. Yy, I oczywiście podczas live'u... A ile to kosztowało? To już pokazuję. Tu jest cena na dole. sto czternaście złotych, taki zestaw. Także będzie mi bardzo miło, jak e, dzisiaj będziecie wysyłać lucy, albo adblocka wyłączycie, albo opcjonalnie ktoś donate'a wyśle, to oczywiście wszystko idzie na następny, jak widzicie, zestaw. Jakiś wypasiony też. Bo to jednak takie zestawy kosztują, nie? Dobra, unboxing, moi drodzy. W środku już nic nie ma. Także takie pudełeczko. Nic ciekawego za bardzo ten. Dobra, widzę, że w środku jest mało elementów wyjątkowo. Mam nadzieję, że to będzie ciekawe. Mm. Dobra, zaczynamy od czego? Taki element mamy. To będzie prawdopodobnie element wagi jakiejś, albo... Czekajcie. Coś, coś za, za tym. Więc taki element mamy, nie wiem co to będzie, jakaś waga, czy jakaś równo, równo, równoważnia, czy coś. Dobra, oprócz tego mamy tutaj w środku, widzę, trzy... Słuchajcie, to nie będzie tylko fizyka taka zwykła, to też chemia, bo tutaj mamy, słuchajcie. O, proszę bardzo.
Proszę, mamy kolejne naczynia. Czyli będziemy mogli robić jakieś pewnie eksperymenty chemiczne też. No jestem bardzo ciekaw tego. No to czekamy na relację rozpuszczania atomu. Nie, nie będzie atomu. Także tu i taki kubeczek był oczywiście z miarką do mierzenia jakichś płynów pewnie. Menzurki, właśnie, zabrakło mi tego słowa. Oprócz tego w środku mamy także takie rurki. Rurki oraz jeden taki metalowy pręcik. Najlepiej by było, jakbym czytał zawartość... O, proszę bardzo, tu są jeszcze jakieś papiery. Czekajcie. Będę czytał, co powinno być w środku. Dobra. Więc tak. Yy, Dobra, nie wiem. Nie chce mi się tego czytać. Natomiast cztery takie rurki to są rurki plastikowe. Rurki plastikowe do pewnie połączenia jakichś albo nie wiem. Znaczy wątpię, że chodzi o nabieranie płynów i potem ich wyrzucanie. I jeden pręcik metalowy, będziemy pewnie to wyginać. Także to jest kolejna część nasza. E, następną rzeczą jest U. Proszę bardzo, taki podgrzewacz, co może oznaczać, że będą tutaj wykonywane właśnie te elementy z podgrzewaniem. Dwie takie części, co może oznaczać, że to będzie waga, prawda? Tutaj damy ten taki pręcik i tu coś będziemy stawiać i, moi drodzy, jedna rzecz będzie cięższa, pójdzie w dół, druga w ten. I tu mamy kolejny element tej właśnie wagi. Prawdopodobnie o to chodzi, ale to pewnie trzeba poskładać. To chyba z arabskiego, z czarnego rynku, tak. To desynchro małej kamerki w stosunku do dużej ma takie być? Jakie desynchro? Pokażcie. Mhm. Halo, halo, a czy na tej głównej kamerce jest synchro, jak mówię? Halo, halo, mówię, mówię. Bum, bum. Bo muszę sprawdzić, jaka jest e, opóźnienie na jednej i jakie jest na drugiej. Dobra. A... Czekajcie, czyli ja muszę zrobić... Dobra, jedna rzecz. Nadine, siema. Yy, teraz tak, to już wiem, o co chodzi. Już wiem, o co chodzi. Sekunda, sekunda. Yy, la, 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 la. Ta kamerka ma trzysta osiemdziesiąt, a ta kamerka ma Też ma trzysta osiemdziesiąt. A tam, zostawiamy, nic nie zmieniamy. Jak komuś nie pasuje, to może sobie iść do szkoły. Tam nie ma desynchra. Dobra, słuchajcie, patrzcie, co mamy. Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest. Nie chce mi się czytać nawet. Ale to jest jakiś taki, kurde, stojak na dzikie rzeczy. Pewnie na to wszystko, na te nędzurki. Tu coś, tu coś się będzie działo. Jak to się nazywa w ogóle? A, moi drodzy, ja już wiem, co to jest. To jest, kurde, profesjonalny zestaw. Mhm. Zobaczcie, to tak wygląda. Czyli mamy tutaj ten stojak cały, tam się daje jakiś kubeczek, to się łączy ze sobą i tam jakiś ból, ból, ból się robią. Hej czat, hej Albert Einstein, moi drodzy, ludzcy się wysyłają, dziękuję bardzo, można oczywiście klikać. Dobra, to odstawiamy na bok, żeby nam nie przeszkadzało już, bo to dopiero będzie używane później. Następnym woreczkiem jest taki woreczek z wieloma gadżetami. Proszę bardzo. Tu jest taki oto woreczek z gadżetami. Pozwólcie, że sobie wysypię to wszystko, bo wygląda to dosyć ciekawie. I mamy drugi woreczek z gadżetami, ale tego nie będę rozsypywał, ponieważ tu są dosyć małe elementy. Już to pokazuję. Tu są dosyć małe elementy, po jakieś śrubki, pierdółki, zakrętki. Ja jeszcze to potracę, więc sobie to na razie zostawię tu. I teraz w środku co mamy? Kawałek czegoś takiego. Co to może być? Jak myślicie? Czy to są jakieś metalowe takie opiłki? No to wygląda jak taka szczotka, ale to na pewno nie o to chodzi. Dobra, moi drodzy. Następną rzeczą jest takie coś. <laughs> No czy jakąś lewatywę będę robił? No to jest ewidentnie jakby strzykawa i będziemy coś tam podawać. Czy będziemy sobie w żyłę strzykiwać? Nie wiem. Jakiś taki pręcik plastikowy, coś takiego. To jest gumolit. Korek. Jeden koreczek, drugi koreczek. Mamy teraz tak. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. Kawałek... Ee... No nie wiem co to kurde, jakiś zwykły taki wężyk. Mamy balonik. Proszę bardzo. Sprawdźmy, czy działa. Kurde, mam za mało pary w ustach. Pff, kurde, nie mam sił. Działa.
Działać, działać, działa balonik. Będziemy dmuchać, może tam wydmuchamy coś. Kawałek silikonu. Kawałek takiego silikonu mamy. Dobra. Teraz tak. <clears throat> Nie wiem co to. Będziemy pewnie składać z tego wszystkiego. Zobaczcie, tu jakiś, jakaś większa machina wyjdzie. Nie wiem, czy to jakaś kurde wyjdzie. Machina oblężnicza. Jakiś trebusz zbudujemy. Tu są kółeczka, tutaj są takie elementy, bla bla bla. Dobra. Mamy takie mniejsze plastikowe elementy. No, niektóre elementy wyglądają, jakby były jakimiś klockami. Zresztą to wszystko jest tak, słuchajcie, zrobione, jakby to na drukarce trzy D było wydrukowane. Właśnie, ja muszę sobie drukarkę trzy D załatwić. Będę drukował wszystko. Dobra, i teraz tak. To, co tutaj jest, żeby tego nie stracić, ja sobie to wszystko poprzekładam i jeszcze najmniejszy woreczek za chwileczkę zunboxingujemy. Skoro to było razem w jednym worku, to myślę, że nie można tego rozdzielać, więc wszystko do jednej przegrody tutaj wrzucę. Okej. Myślę, że to jest bardzo ważne tutaj, żeby to było razem. Dobrze. I teraz tak. Mamy najmniejszy woreczek. Z tego złożysz konia trojańskiego, dokładnie. Dwa promile wyszły. <laughs> Dobrze. Okej. Moi drodzy, doszło do otwarcia. No i wysypmy. Kurde, nie wiem, czy to chcę wysypywać. Dobra, ja wam pokażę, co tu jest w środku. Ja tego nie wysypuję. Więc tak, w środku mamy dużo różnych rzeczy. Po, od jakichś szkiełek. To wygląda jakby śmieci jakieś, nie? Jakbyście mieli, nie wiem, sprzątali pokój i zebrali jakieś pierdoły, które zalegają w kartonach. I ciekawe, czy to będzie używane. Będą dymy. Nie wiem, czy będą dymy, ale dzięki za ludsa. Z tego, co tutaj jest, kawałek papieru ściernego, natomiast to jest papier ścierny wodny. <clears throat> Moi drodzy, drucik miedziany, proszę bardzo. Baloniki jakieś malutkie są, takie malutkie baloniki. Yy... Krzyżyk? Taki na komunię? No nie wiem. No i generalnie jakieś pierdoły, kulki i tak dalej. Dobra, to sobie tutaj wszystko do drugiej przegrody damy. I oprócz tego jeszcze mamy coś takiego. Czyli mamy, jakby to nazwać, przyklej na miarkę, czekaj, przy, przyklej tę miarkę na zlewkę tak, aby górna i dolna linia miarki była zgodna z górną i dolną krawędzią zlewki. To jest zlewka, rozumiem.
To jest zlewka, rozumiem, tak? I to mam podobno tutaj przykleić, tą miarkę. Ale problem polega na tym, że e, to już ma miarkę w sobie. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo jest pod światło. Ale ma miarkę na sobie tutaj, widzicie? No i zobaczymy, czy będziemy tutaj to naklejać. E, dobra, to jest raz. Tu mamy coś do hipnotyz... Będziemy hipnotyzować was. Kliknij subskrybuj. Kliknij subskrybuj. Zasubskrybuj kanał Bonkola. Proszę bardzo, już zahipnotyzowałem. Mam nadzieję, że ktoś się dał nabrać. No i mamy coś takiego. Pogniecione trochę. Mam nadzieję, że nie będę musiał, ale chyba będę musiał to wycinać. Tak to wygląda. Jakiś... <laughs> Co to jest? Czy to jest, moi drodzy, dziki lew? Zobaczymy. Nie mam pojęcia. Okej. Adin. Dobra. I teraz tak, kochani moi. <clears throat> Bo to jest pierwsza część. Jak ktoś to będzie oglądał, ja będę nagrywał na archiwum i będę rozdzielał to. Czyli osobno unboxing, osobno jakieś ten doświadczenia. Czytam jeszcze, co się, coś, co wchodzi w skład zestawu młodego fizyka. Może kogoś to zainteresuje i zobaczymy, czy ten zestaw młodego fizyka, ponad dwieście pięćdziesiąt odlotowych eksperymentów. I to nie jest żart, że są odlotowe, bo tutaj jest napi- napisane, że to są odlotowe eksperymenty. Siła i ruch, maszyny, magnetyzm i elektryczność, woda, powietrze, gazy, światło, obraz, dźwięk. Tak, jeszcze narkotyków nie było wymienionych. Części w zestawie. Części tłoka lotniczego, tłok, tuba, stojak. Aha, to były te taka ta strzykawka, to był tłok. Dwa y, nawiasy. Nawiasy, a nie zawiasy. Twornik. Pięć y, różnych odważników. Y, części do wagi, nakrętka, element przedłużający, czyli to chyba są części do wagi. Trzy balony, kubeczek, dwa duże koła, trzy śruby, dysk z grafiką. Y, no to jest dysk z grafiką. Kalkomania, zgadza się. Drut emaliowany też, zakraplacz jest, kołek jest, lejek jest, przewód elastyczny, dwa duży, dwie duże nakrętki, magnes, główna konsola, to jest główna konsola, proszę bardzo. Nie wygląda jak PlayStation, ale jest to konsola. Dwie szklane kulki, dwa metalowe kółka, lusterko było, cztery śruby mocujące, ruchomy kołek i uwaga, jeszcze mamy kilka. Korek z jednym otworem, dwa spinacze były, plastikowe szpilki, plastikowa folia, dzięki za Lutza Elo, trzy plastikowe tuby, płyta, podwozie, dwa nabiegunniki?
Nie wiem, co to jest. Gumowy pierścień, papier ścierny, trzy małe nakrętki, dwa małe koła, twardy korek, resor, bla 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 bla. I uwaga, dwie rzeczy. Kawałek chusteczki papieru toaletowego nie w zestawie oraz świeczka nie w zestawie. To nieźle. I przeczytajmy jeszcze sobie ostrzeżenie, informacja dla rodziców. Zestaw został stworzony, aby rozbudzić u dzieci zainteresowania nauką i stymulować ich wrodzoną chęć do zadawania pytań i poznawania nowego. Pewne eksperymenty powinny być przeprowadzane pod nadzorem osób dorosłych. Dzieci należy najpierw zapoznać ze wszystkimi składnikami zestawu. Proszę, drogie dzieci, zapoznaję was. I ostrzeżeniami oraz wskazówkami. Przed rozpoczęciem eksperymentów należy upewnić się, że dziecko poznało i zrozumiało wytyczne odnośnie odpowiedniego i bezpiecznego ich przeprowadzania. Czy cały czat zrozumiał? Proszę się teraz wypowiedzieć. Czy zostaliście poinformowani i rozumiecie? Mam nadzieję. Może to na początku zająć trochę czasu, ale poznanie zasad i materiałów jest ważną częścią całego procesu nauki i zabawy. Dzieci w różnym wieku różnią się poziomem rozwoju i sami musicie zdecydować, które eksperymenty są odpowiednie dla dziecka w danym wieku. No to nie wiem, na jakim wy jesteście poziomie, ja myślę, że będę zaczynał od zera. I ostrzeżenie, wszystkie eksperymenty wymagające ognia muszą odbywać się przy asyście osoby dorosłej. Takie eksperymenty oznakowane są czarnym trójkątem. Takim trójkątem, moi drodzy, czarnym, tu na dole macie go. No, to już nie są, to już nie są żarty. To już nie są żarty. Dobra, moi kochani. Więc tak, z tego co widzę... Co to jest? Czekajcie! Co się stało?
Po pierwsze zasady B H P, uważaj na siebie.
A, dziękuję, Astis pięć złotych wysłał na kolejny, na kolejne zestawy naukowe. Dziękuję bardzo za piąteczkę, będę uważał. Czekajcie, bo tu są eksperymenty, tylko że kuźwa po angielsku. Przecież ja sobie nie dam rady. Czemu oni kuźwa po angielsku wysłali? No oni są podupczeni. Jak oni takie coś sprzedają w Empiku? No nie, no ja przepraszam bardzo. Ej, to nie jest po polsku w ogóle tutaj napisane. Ja jebę. Nie ma jakiejś polskiej wersji gdzieś. Nie no, to, to nie, to drastycznie cena tego zestawu, wartość tego zestawu spadła w tym momencie, bo producent. Zobaczcie, czy jest, moi drodzy, gdzieś polska wersja językowa.
To się nazywa Discoveria. Zestaw młodego fizyka. Zestaw młodego fizyka Discoveria. Tak się pisze Discoveria. Zobaczcie w internecie. No ale to są jaja, no tu nie ma... Mają stronę oni. Znaczy, bo ja mogę, tylko że wiecie, że to tak... Po polsku to by było szybko zrozumiałe, nie? A po angielsku będziemy się zastanawiać nad słówkami. Bo tu są głupie słówka, takich, których się na co dzień nie używa. Jakichś konkretnych części tych zestawów. No to dobra, no to cóż. A jeszcze nie ma tu informacji, gdzie ściągnąć polską wersję? Bo tu jest początek po polsku, mówię zajebiście. A tutaj... Hmm. Bombra, bombra. No i nie ma, dzięki za lutsa. Drugi lucik Bonkolu działa, na pewno ten balonik działa. Dobra, moi drodzy, no niestety, ale nie ma nic. Discoveria, trzeba zobaczyć, czy gdzieś jest po polsku. Bo to mi się bardzo nie podoba w takim razie. Okej, to był unboxing, więc wiemy, czym, co mamy w środku. Eee, tu mamy już w środku. I za chwileczkę będziemy działać. O kurwa, pompa mi wypadła. Siema, Patty. Moi drodzy, mamy to, to, to jest ten tłok. To jest ten tłok. Znaczy, nieważne, źle to pokazywałem. Dobra, kończymy, słuchajcie. Unboxing. Wiemy, co było w środku.